Jesteśmy przed Syrenką Warszawską, symbolem Warszawy i z tego miejsca chcieliśmy Was zaprosić na nasze trzynaste spotkanie rocznicowe, jubileuszowe, szesnastego września w Państwo Miasto, osiemnasta trzydzieści. Na jubileuszowym spotkaniu my jako organizatorzy będziemy prelegentami. Będą dwie prelekcje, ja opowiem o moich dziesięciu dniach z biblioteką WarsawJS, a Piotrek Ziętara opowie o debugowaniu w JavaScriptie. Sponsorami eventu są jak zwykle cztery firmy: Rebased, TenCloud, Cyfrowy Polsat oraz Widestream. Mamy oczywiście stolik dla Was, więc po spotkaniu zapraszamy do baru, porozmawiamy w luźnej atmosferze. Każdy z Was dostanie żeton, więc mo- może go wymienić na coś, co jest równowartością dziesięć złotych w barze. To tyle. Zapraszamy na kolejny WarsawJS. Siema. Tak? Może być siema? Zrobimy takie wejście tak jak wcześniej, że, że nagramy troszeczkę mniej jak będę tam, tu, tu, tu i tu i tu będę, dobra?
Dobra.
Siema. Po spotkaniu zapraszamy do baru, przygotowaliśmy, za, za, zarezerwowaliśmy stolik, więc będziemy mogli... Weź, odejdź. Odejdź. Nie wiem od jakiego momentu powtórzyć.
Też nie wiem.
Dobra, po spotkaniu, po spotkaniu przygotowaliśmy dla was...
Za dużo mówisz. To powinno być krótkie.
To ja nie wiem, co ja mam powiedzieć w takim razie.
Zaproś, tak jak zawsze, powiedz to co zawsze.
Dobra, to weź wyłącz i skasuj. Znaczy coś tak czuję. Weź załącz, zamknij, zamknij nagrywanie. Nagrywanie stop.